Więc tak, dzisiaj porozmawiamy, nie żartuję, bo
<laughs> Więc tak.
e, nie, bo co mam zapowiedzieć, bo zapowiedź genezy, ale...
Geneza.
Mm, poczekajcie, no to można na przykład powiedzieć... Um, chcieliśmy wam dzisiaj opowiedzieć troszeczkę o tym, dlaczego w ogóle SkillLab powstał, skąd się po, pojawił ten pomysł pracy i budowania platformy um, trenowania umiejętności przyszłości. I myślę, że cudownie będzie, jak Marta zacznie, bo jest naszą... Um, pro...
Bo ode mnie się zaczęło.
Tak, od ciebie się zaczęło.
<laughs> Ja nawet nie wiem, czym się ode mnie zaczęło, myślę, ale dobra, ale rzeczywiście było tak, że przez te wiele lat pracy jeden na jeden z przedsiębiorcami, właśnie tymi menadżerami, mam, czułam taki niedosyt, że mogę pracować z tak tylko małą grupą ludzi, no ale rzeczywiście zasób, jakim jest mój czas, jest ograniczony.
Od ciebie się zaczęło.
I zaczęło, pojawiło mi się w głowie takie marzenie, żeby, żeby pracować z większą liczbą osób, czy to by się wiązało z przekwalifikowaniem na trenera jakiegoś, ale to też była forma, bo też treningi prowadziłam jeszcze za czasów moich korporacji, czyli uczyłam grupy.
Mhm. Ale wciąż byłabyś też, cały czas by się rozbijało twój czas, prawda?
Tak, dalej by się rozbijało mój czas.
Mm.
A druga rzecz jest taka, że wiecie co, przez te lata ja sobie uświadomiłam takie dwie rzeczy. Jedną to jest, że dorośli się uczą inaczej niż dzieci.
Mhm.
A drugą to to, że my mówimy o tych kompetencjach miękkich, o tym, że one są przenoszalne, że one wykorzystujesz je i w życiu prywatnym, i w biznesie. Jednak to jest tak duży worek umiejętności, a ja lubię jednak upraszczać, robić jakieś modele.
To prawda.
I sobie uświadomiłam, że wśród takich kompetencji tego naszego już wieku, dwudziestego pierwszego, jest taka kompetencja jak współpraca, więc nie chciałam tego robić sama. No ale też jakby dobrze prosperowałam w tym, co robię, więc nie było takiej przestrzeni, żeby ten mój marzenie, bo chyba tak się pojawiło mi, takie marzenie, żeby mieć takie laboratoria, w których będziemy pomagać ludziom, uwaga, trenować, bo to się nie da pójść na jedno szkolenie i nauczyć, trenować te kompetencje właśnie takie jak komunikacja, takie jak krytyczne myślenie, takie, taką jak właśnie współpraca, czy taką jak kreowanie nowych rzeczy, bo w sumie na tym polegał mój zawód.
Mhm.
Jeżeli jesteś change managerem, to musisz zmienić coś ze starego na nowe.
Mhm.
Mm, więc miałam takie marzenie o takich laboratoriach. Później miałam marzenie e, i już go je zrealizowałam, czyli opisałam, że dorośli uczą się inaczej, bo tego doświadczam, bo dorośli, e, nieprawda, już nauka to potwierdziła, że mają e, umysł, znaczy biologicznie są mniej predysponowani do nauki. Absolutnie jesteśmy, mamy taką samą plastyczność Mózg dokładnie, jak dzieci, e, więc to w ogóle już poszło w moją pasję, to Mateusz wie, bo ja po prostu wszystko o mózgu, wszystko o neu- neuronauce i tak dalej.
Neuroplastyczność, prawda? Tak.
No ale okazało się, że w ogóle dorośli nie mają pedagogiki, tylko andragogikę. To jest odrębna nauka o tym, jak się uczą dorośli.
Mhm.
Dlaczego nam jest trudniej niektórych rzeczy się uczyć e, niż dzieciom, też e, to odkryłam. E, no a dwa, naszym w ogóle najcenniejszym elementem w życiu jest czas, bo my musimy w tym krótkim, małym pojemniku zmieścić bardzo dużo ról, odpowiedzialności, zadań, domów i tak dalej.
Mhm.
I kiedy opisałam tą metodologię, co zaczęło działać, ale co, o czym mówi nauka, to trochę naukowo też, zresztą to tak trochę przegadywałam na Uniwersytecie Warszawskim, plus moje doświadczenie, to pojawiła się metodologia, którą zaczęłam już pracować z moimi klientami jeden na jeden i okazało się, że to jest mega skuteczne.
Mhm.
No i w związku z czym te marzenie zaparkowane o laboratorium, ta metodologia, którą już trenowałam, ale w, w relacjach jeden na jeden, no i tu się pojawiła Justysia.
No, jakoś tak się wydarzyło faktycznie. No i my <laughs> faktycznie rozmawiamy na temat tych laboratoriów i w ogóle Skill Labu, no bo razem wspólnie wymyśliły nazwę i pracowałyśmy na, na, nad logo i tak dalej. Jak pojawił, pojawił się ten, ten pomysł, to nagle się okazało, że jak rozmawiałyśmy to już od kilku lat dobrych, jak rozmawiałyśmy w ogóle o tych kompetencjach przyszłości, o umiejętnościach przyszłości, o cztery K chociażby, się okazało, że mamy bardzo wspólne um, dążenia, jakby kierunek, w którym podążamy i bardzo mamy um, podobne też spojrzenie na świat. I myślę, że to nas chyba najbardziej zbliżyło, że my chcemy faktycznie tych, tych umiejętności, um, my chcemy doświadczać środowiska dla siebie, dookoła siebie ludzi, którzy są faktycznie świadomi i, i pięknie się umieją właśnie komunikować, kreować, krytycznie myśleć o tym, co wspominaliśmy wcześniej, kooperować.
Mhm.
I, no i tak, i tak to właściwie taki potem Mateusz dołączył już z punktu widzenia technologicznego. <laughs>
Tak, bo w dzisiejszym czasie dorośli nie mamy czasu, tak naprawdę szczerze, masz godzinę na to, żeby codziennie się czegoś uczyć?
No ciężko, ciężko.
Usiąść? Okej, jakby w myślach masz, ale w praktyce później wychodzi, że, że, że to jest naprawdę bardzo trudne i, i, i tak, no i tu się pojawia Mateusz, mówi, ale zaraz, nie?
No i trzeba to ubrać w technologię w związku z czym.
Jakby są na to rozwiązania, technologia może w ogóle służyć.
Mhm.
Dwa, no Mateusz też jest pasjonatem e, e, optymalizacji.
Tak, optymalizacji i efektywności.
<laughs>
I tutaj właśnie jest ten moment, kiedy pojawia się technologia w życiu codziennym, która może tak naprawdę nam ułatwić e, to optymalizację naszego życia codziennego, ale też jeżeli chodzi o uczenie się właśnie i te kompetencje, może nam wspierać w tym, żeby jednak uczyć się w takich mniejszych kawałeczkach, powiedzmy te dwadzieścia trzydzieści minut dziennie, no i wtedy stawiamy na systematyczność procesu, tak? Ale możemy sobie Ustalić, ile jesteśmy w stanie tych kawałeczków zrobić w tygodniu i technologia nam w tym bardzo pomaga, przypominając nam, umożliwiając nam robienie tego gdziekolwiek.
Właśnie tak technologia jakby wspiera proces,
Tak, ona...
Mhm.
prawda?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie w, w czymkolwiek procesowym.
Mhm.
Ja, mo-, moje podłoże jest w zarządzaniu projektami e, i technologia bardzo przy Gantt chartach, które jeszcze przy jej początku genezie robiło się na kartce.
Tak. Tak.
W Waterfallu, no jednak na dzień dzisiejszy technologia w tym wszystkim takim procesowym wspiera. Czy to jest duży projekt konstrukcyjny, czy to jest projekt informatyczny, czyli moje podłoże, czy to jest twój projekt życiowy, twojego życia i tego, co ty, dokąd ty chcesz dążyć, no to jednak to mocno cię wspiera.
No bo taki trening umiejętności to troszeczkę jest jak projekt, prawda? To projekt,
No to
Zdecydowanie.
proces, więc y, można to w taki sposób ubrać.
zdecydowanie, tak, to jest, my, my, tak, jakby chcemy trenować, znaczy chcemy zaprosić was do trenowania tych umiejętności, które rzeczywiście są przenaszalne i one są aplikowalne i do życia prywatnie, i do życia zawodowo, ale w taki sposób, że traktujemy to jako projekt.
Mhm. Mhm.
Używamy do tego niektórych narzędzi projektowych, jednocześnie biorąc pod uwagę, że my się skupiamy na edukacji dorosłych, bo ona jest inna niż edukacja dzieci.
Zdecydowanie.
I jeszcze dodatkowo w tej metodologii jednym z też kluczowych i bazowych elementów jest to, że pracujemy w tych trzech wymiarach, w których wszyscy funkcjonujemy, czyli w umyśle, no bo my wszyscy jesteśmy intelektualistami, ale też wszyscy doświadczamy, jak dużo dobrego nam przyniosła praca z ciałem.
Tak.
I wszyscy, wszyscy troje wiemy, jak, no, jakim profitem jest pracowanie z naszymi emocjami i jak one tak naprawdę mogą wspierać życie. Nie?
Mhm.
Więc yy, yy, tak, tak, yy, tak, tak to, że tak powiem, powstało. Z moje myśli pomogła zmaterializować, bo ja tak bym jeszcze powiedziała, że ty mnie docisnęłaś, nie? Żeby, <laughs> żebym wyszła z mojej wygody pracy jeden na jeden.
Ja?
E, więc e, moi...
Tutaj zdecydowanie zadziała, zadziałała bardzo dobrze kooperacja. <laughs>
A jednocześnie, żeby wiedzieć w ogóle, jak to tych już wykonawczo zrobić, no to Mateusz szedł z takimi rozwiązaniami, że po prostu w życiu byśmy takich same nie wymyśliły.
Tak.
Mhm. I tak na słowo podsumowania, jakbyście mogły jednym zdaniem powiedzieć, czym jest dla was SkillLab? Ja się z wami dołączę. Justyna, czym jest dla ciebie SkillLab?
O Boże, tak w jednym zdaniu, ja w jednym zdaniu.
Jedno zdanie. Je... <laughs>
Najgorzej. Jezus. Wiecie co, dla mnie w Skillabie bardzo ważny jest ten dopisek social. I to jest chyba moja domena i, i tam, gdzie ja się czuję mocna. I ten social robi mi robotę. To znaczy ja uważam, że um, nasze kompetencje, nasze umiejętności znaczą nic, jeżeli nie możemy ich wykorzystać w kontekście społecznym. I ja bym to tak powiedziała.
Także twoje social to moja...
Moje, moje social. Twój lab.
Mhm, okej. No, tak, bo chyba z nas wszystkich najbardziej jestem badaczem, nie?
Tak.
Także e, tak z, nie, nie mówię naukowym, ale tak, uwielbiam badać rzeczywistość ludzi i dochodzić o co i później z tego robić jakieś uproszczone modele, więc moje jest zdecydowanie lab.
Tak. Ja zdecydowanie zostałem przy skill, aczkolwiek wybrałbym i tak nawet jakbym był pierwszy, ze względu na to, że przy eksperymentowaniu i w, właśnie w tym kontekście społecznym ja bym jednak wybrał ten narzędziownik i ten skill, mm-hmm.
Zostałeś za skill.
to by było to, co bym zabrał ze sobą, czyli otwartość umysłu poprzez eksperymentowanie, a potem ten narzędziownik zabrałbym do społeczeństwa, zobaczył, co działa i zostawiłbym sobie ten skill jako tak naprawdę już ostatni, tak?
Do społeczeństwa.
Czyli zacząłbym od labu, <laughs> potem poszedłbym do sociala, no i skończyłbym ze skillem. Dziękuję. Tak, to, to. <laughs>
Fantastycznie.
No, to tyle.
<laughs> Dziękuję wam
Super,
Dziękuję.
bardzo.
dziękujemy bardzo.
<laughs> Dzięki.
Hej.